Witam Was serdecznie, ja jestem Damian i zapraszam Was na pierwszy odcinek z moich lifehacków. Pewnie macie tak, że z wiekiem zmieniają się Wasze gusta muzyczne. I jeżeli Aviciiego chcecie zmienić swojego ulubionego wykonawcę, to wystarczy jedno pstryknięcie i magia jest w Waszych rękach.
Tempie wzrokiem szukam czegoś, żeby zatkać nos. Bałkański towar czesze tak mocno, że na całym ciele nam się jeży włos.
Pewnie chcielibyście włączyć komputer nie wstając z łóżka, ale mam dla Was bardzo proste rozwiązanie.
Proszę bardzo.
Ostatnią rzeczą na dziś będzie porządek w półce. Pozbędziemy się teraz tych śmieci. Uwaga, uwaga. Także jeżeli odcinek Ci się spodobał, zostaw pod nim łapkę w górę, żeby było ich dużo. I jeżeli chcesz, żeby pojawiło się więcej odcinków z takiej serii, to jak najbardziej możesz skomentować ten film i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć!